Między nami mówiąc. Zapraszają Franciszek Cofta i Stanisław Bresch.
Dzień dobry, to audycja Między nami mówiąc. Ja się nazywam Stanisław Bresch i po raz kolejny w takiej trochę pandemicznej wersji naszej audycji nagrywanej z domu, ale już niebawem to się zmieni, bo też radio się trochę odmraża i nasze audycje wracają do, do, do tej prawdziwej formy, do tej pełnej formy godzinowej. A dzisiaj z okazji tego, że niedawno odbyło się dwudzieste czwarte spotkanie Lednica dwa tysiące, właśnie porozmawiamy o tej niezwykłej Lednicy. Razem ze mną jest Łukasz Frasunkiewicz, szef biura prasowego spotkania. Cześć Łukasz.
Cześć, szczęść Boże, witam wszystkich, dzięki za zaproszenie. No i mam nadzieję, że jak już zaczynamy temat Lednicy, to że wszyscy oglądaliście i że doskonale będziemy, będziecie wiedzieli, o czym mówimy.
Łukasz, to spotkanie było wyjątkowe, ponieważ no, nie odbywało się tak jak zwykle, że młodzież przyjechała na, na, na to spotkanie, na pola lednickie. Nie było dziesiątek tysięcy osób przy bramie rybie. Ta Lednica odbywała się pod hasłem Lednica w domu. Właśnie z tego powodu, że cały czas na świecie mamy do czynienia z pandemią koronawirusa, więc żeby ograniczyć jakieś tam zagrożenia, wszystko odbywało się w takim okrojonym, w takim okrojonej wersji. Łukasz, jak zareagowałeś, kiedy dowiedziałeś się, że właśnie tak w tym roku będziemy przeżywać Lednicę?
Chyba troszkę wszyscy się spodziewali, że taka decyzja może zostać podjęta. Decyzja niełatwa, ale gdzieś tam zawsze myślę sobie w głowie, że odpowiedzialna, bo jednak my jako organizatorzy odpowiadamy za te dziesiątki tysięcy młodych ludzi, którzy przyjeżdżają na pola lednickie i troszkę, troszkę byłby przypał, że tak powiem, użyję takiego słowa, gdyby się okazało, że ktoś gdzieś tam z, z osób w tłumie, z którymi wszyscy mamy styczność, no, no niestety gdzieś tam byłby zarażony. No my wszyscy gdzieś tam teoretycznie wtedy w praktyce zresztą też musielibyśmy iść na kwarantannę. Tak myślę.
No poza tym to są ludzie z całej Polski, którzy przyjeżdżają, więc nie dałoby się też ograniczyć, ogarnąć, kto, kto ma kontakt, kto nie ma.
No dokładnie. No dokładnie. Także no decyzja niełatwa, myślę, taki smutek się pojawił, ale no to była taka rozsądna decyzja, którą myślę wszyscy zaakceptowaliśmy i zaczęliśmy myśleć i działać właśnie jak tą Lednicę przenieść do internetu, żeby to było oczywiście stabilne, jak najlepsze jakościowo i myślę, że się udało. Efekty możecie do dzisiaj zobaczyć na YouTubie, cała transmisja jest zapisana. Także no był troszkę taki smutek, ale ostatecznie też jest radość ze względu na to, że to była po prostu, to było bezpieczeństwo dla nas wszystkich, nie?
Oglądałem fragment relacji właśnie z, ze spotkania. O piętnastej była koronka, później była konferencja ojca Romana Bieleckiego i właśnie najbardziej chyba do mnie przemówiły te puste pola, że on tam stał pod tą bramą rybą i mówił do nas i taki kontrast do tej Lednicy znanej z, z pełnymi polami, z wesołymi ludźmi, którzy tańczą gdzieś tam się radują, cieszą. Jak, jak, jak ty przeżyłeś te, te puste pola?
No, jakby ja byłem w szoku, przyznam szczerze. My zrobiliśmy jako biuro prasowe kilka takich materiałów, gdzieś tam można znaleźć cały czas na naszych social mediach. Lot z drona, jak są puste pola lednickie, lot i, i kilka takich zdjęć też spod ryby. Nawet jest taka grafika na wydarzeniu tam wyda- tegorocznego spotkania była wrzucona z porównaniem z tego roku i z, z dwóch lat przed. Takie było zdjęcie zrobione w tym samym miejscu pod rybą i I no, mieliśmy puste pola wczoraj, a dwa lata temu były flagi, byli tancerze, ponad tysiąc wolontariuszy, tancerzy, no i pełne pola pielgrzymów, więc to był taki widok uderzający. Się zastanawialiśmy, czy w ogóle wrzucać to porównanie, dlatego że no, to, to można powiedzieć, że wszystkich by przygnębiło tak naprawdę. Ostatecznie tam zachęciliśmy po prostu ludzi do oglądania tej transmisji, do przyjazdu za rok, mamy nadzieję, tym, tym porównaniem. Natomiast no gdzieś tam idąc na przykład w stronę ryby, żeby zrobić jakieś kolejne zdjęcia, no to miałem taki, taki troszkę taki no smutek, trzeba powiedzieć, myślę, bo Lednica zawsze była dla mnie takim wydarzeniem, gdzie moje serce rosło, jak widziałem tyle młodych ludzi, wierzących ludzi, którzy dynamicznie potrafili tańczyć, modlić się, śpiewać, no i w ten sposób tak naprawdę no, modlić się do Pana Boga. Także y, można powiedzieć, że smutek, bo puste pola, po których chodziliśmy, y, są takie troszkę przygnębiające, natomiast gdzieś tam stojąc już w naszym dużym studiu, w, w dużej sali w domu Jana Pawła drugiego, trzeba przyznać, że raptem kilkoro, kilkoro tancerzy, kilka dziewczyn, jeden chłopak i, i siostra Kasia, no zrobiły bardzo dobrą robotę, bo jak zaczynali tańczyć, siewcy zaczynali grać, no to klimat, klimat bardzo gdzieś tam się czuło i, i samemu chciało się potańczyć, szukając oczywiście tam kogoś z dystansem, żeby, żeby z nimi potańczyć. No także tutaj...
Potwierdzam, też przed, przed, sprzed ekranów telewizora też było czuć tą, <laughs> tą energię.
No, no, właśnie ten klimat udało, myślę, się przenieść do internetu, to było dla nas bardzo ważne. No, tancerzy było gdzieś tam ograniczona liczba, no ale myślę, że się udało i że wszyscy, wszyscy poczuli klimat i że mam nadzieję, że nasi słuchacze też tańczyli przed telewizorami i ekranami komputerów.
No ja powiem szczerze, jak się, jak usłyszałem za pierwszym razem, że Lednica w tym roku odbywa się z domów, to sobie pomyślałem, kurczę, to, to nie może wypalić. A dzisiaj czytam wiadomości w internecie, że sto trzydzieści tysięcy osób brało udział. Więc naprawdę jednak Lednica cały czas przyciąga, nawet kiedy trzeba ją przeżywać we własnym domu.
No dokładnie, dokładnie. My byliśmy bardzo zadowoleni z tych liczb, bo jednak y, włożyliśmy dużo starań, żeby wszystko przenieść do internetu. Tam jeszcze ciągnęliśmy światłowód na Lednicę, rozwieszaliśmy routery. To było takie dla nas bardzo duże, myślę, przedsięwzięcie. Poprosiliśmy tam Telewizję Trwam o współpracę przy realizacji, którzy też bardzo dużo nam pomogli, także no bardzo dużo ludzi było zaangażowanych. Ostatecznie na polu było też niewiele. Każdy dlatego musiał też dawać z siebie wszystko, bo momentami funkcje były połączone. No i cieszymy się, że tyle ludzi mogło nas oglądać, że tyle ludzi z nami przeżywało ten czas. No i obyśmy za rok zobaczyli się już normalnie na polu, świętując, mam nadzieję, zarazem koniec pandemii, jak i właśnie to, żebyśmy mogli normalnie potańczyć i w ten sposób się modlić i wielbić Pana Boga, nie?
Tegoroczna edycja, tegoroczne spotkanie, dwudzieste czwarte Lednicy odbywało się pod hasłem Cały Twój. Było to nawiązanie niewątpliwe do pontyfikatu i do życia świętego Jana Pawła drugiego, który no, w tym roku obchodziłby swoje setne urodziny. Powiedz mi, jak, jakie były nawiązania do, do jego postaci w trakcie spotkania?
Hmm. Gdzieś tam niewątpliwie tak naprawdę nawet można powiedzieć, że każda pieśń siewców, a szczególnie te dawne hity są gdzieś tam związane z Janem Pawłem drugim. Natomiast mieliśmy piuskę papieską, która w pewnym momencie na spotkaniu była umieszczona tam przy scenie, oraz tak naprawdę albę papieską, nie wiem, czy dobrze to nazywam. Teraz się zastanawiam, czy nie popełniam błędu. <laughs>
<laughs> No, były relikwie <laughs> papieskie.
Dokładnie. Relikwie papieskie mieliśmy obecne, więc tak naprawdę no, no dużo nawiązań gdzieś tam jeszcze, wiadomo, w tekście przytaczanym przez naszą konferencjerkę Sylwianę bezpośrednio nawiązywaliśmy do pontyfikatu Jana Pawła drugiego, no bo całe hasło tak naprawdę było gdzieś tam inspirowane bezpośrednio papieżem z okazji też jego setnych urodzin, bo papież tak naprawdę cały swój pontyfikat zawierzył Matce Boskiej i gdzieś tam można powiedzieć, że Matka Boska też była taką jego wstawienniczką w tej drodze do świętości, myślę. No i my na Lednicy, myślę, pielgrzymi ledniccy w tym roku sprzed telewizorów, jak i my wszyscy wolontariusze, organizatorzy też aspirujemy gdzieś tam do tej świętości. No i dlatego też w tym roku akt zawierzenia Łącznie tutaj właśnie mam nawet obrazek z Matką Boską Lednicką, z ikoną. Z tyłu mamy zawierzenie. Także no to był taki jeden z, z kilku najważniejszych punktów spotkania, podczas którego dokonywaliśmy tego zawierzenia. To wszystko było też połączone z symbolem lednickim, z, ze szkaplerzem, który tutaj z boku mam, ale jest jeszcze w folii, bo mi kilka tam zostało, więc nie będę pokazywał. Taki bardzo wymowny moment, podczas którego myślę wszyscy chcieliśmy się skupić i, i dokonać tego zawierzenia, bo zależy nam na tym, aby iść tak naprawdę za Chrystusem i aby Matka Boża się za nami wstawiała, żebyśmy oddali jej całe nasze życie. Także piękny, wzruszający moment.
Łukasz, przed chwilą powiedziałeś właśnie o tym momencie oddania się Najświętszej Marii. Powiedz mi, jak, jak wyglądał plan tej Lednicy, jak to się układało czasowo? Czy to bardzo się różniło od tych zwykłych spotkań?
Przede wszystkim to mogę nawet pokazać, bo tam część widzów na pewno będzie oglądała. Dla reszty oczywiście powiemy. Mam tutaj program, który my sobie operacyjnie podczas spotkania tam zawsze czytamy i patrzymy godzinowo, gdzie co się dzieje. On jest co najmniej o jedną trzecią chudszy. Tych stron jest dużo mniej, więc to był taki szok, że jak go się podnosi, to on jest dużo lżejszy. Zawsze jak te, te programy ze, ze sobą nosiliśmy podczas normalnych spotkań, było nam ciężej. Także no du, du, dużo gdzieś tam mniejszy zakres takich punktów, które pokazywaliśmy, na których też musieliśmy się skupić jako biuro prasowe, żeby je wam pokazać i zrelacjonować. Natomiast już zawsze, jak już spotkanie trwa, szczególnie jak teraz o dziewiętnastej zaczęliśmy tą taką drugą część, gdzie, gdzie było to oficjalne rozpoczęcie dwudziestego czwartego spotkania młodych, to już tak szybko leci, że tylko człowiek przerzuca kartki w tym programie i ledwo nadążamy.
<laughs>
Zaczynaliśmy opowieścią o ofiarowaniu Maryi Świątyni, było błogosławieństwo rodziców, za chwilę medytacja, później zawierzenie, no i msza święta, tak? Bardzo szybko. Za chwilę już wchodziliśmy na apel jasnogórski, po apelu praktycznie za chwilę przenosiliśmy się pod bramę, pod bramę rybę, przepraszam, przyjęcie szkaplerza było zaraz po apelu, później pod bramę rybę, no i kończyliśmy. Wszystko krócej, ale no tak intensywnie, że, że po prostu trzeba było się skupiać na tym, co przeżywamy, bo my też staramy się to przeżywać. To jest jakby nasza służba, czyli nie bezmyślne robienie zdjęć, nie bezmyślne relacjonowanie, tylko przekazywanie tego, myślę, z jak największym sercem i wiarą.
A co tobie zostanie po tym spotkaniu?
Hmm.
Myślę o jakimś wspomnieniu, o przeżyciu.
Hmm. Na pewno kilka jest takich rzeczy. Zacznę może od takich najbardziej duchowych, czyli yy, Moment błogosławieństwa rodziców, bo pomimo, że moi, moi rodzice nie byli, to ten gest gdzieś tam na odległość, przykładając rękę do serca, starałem się wykonać, ale w ogóle w tym momencie tam chciałem, wiadomo, sfotografować to błogosławieństwo rodziców, ale wzruszyłem się takim gestem, który Kamil Ziemowski, jeden tam z członków zespołu Siewców Lednicy, błogosławił swojego tatę Piotra Żarówę Ziemowskiego, czyli tam głównego wokalistę i gitarzystę, można powiedzieć, zespołu Siewców Lednicy. I to był tak wzruszający gdzieś tam moment, że skupiłem się na nich i tak naprawdę nie zdążyłem im zrobić zdjęcia. Mam trochę żal do teraz, że nie zrobiłem tego zdjęcia w tym momencie, bo to był piękny moment. Natomiast y, bardzo piękny widok, bo gdybyśmy mieli pełne pola ludzi, często też rodziny całe przyjeżdżają, więc te gesty moglibyśmy widzieć powtarzane gdzieś tam wiele razy. Jeśli chodzi o nas wolontariuszy, no to tutaj taka sytuacja, że Kamil był z tatą na jednej scenie i, i ten gest wykonali, natomiast no, my swoich rodziców nie mieliśmy, więc tak naprawdę dla mnie na przykład do uchwycenia yy, Żarówa i Kamil byli jedynymi takimi osobami, których mogłem sfotografować. No i ostatecznie to było takie bardzo wzruszające. To mi zostanie, zostaną na pewno puste pola lednickie, które są troszkę przykre, troszkę wiadomo, mamy to bezpieczeństwo, więc, yy, więc gdzieś tam w głowie pojawiają się po prostu nadzieje na przyszły rok. To, że my musieliśmy wszystko inaczej rozplanować. Studio było do góry w dużej sali w domu Świętego Jana Pawła drugiego. My biuro prasowe mieliśmy na, na dole w pomieszczeniu zamiast w namiocie, że te warunki gdzieś tam były takie, można powiedzieć, cieplejsze, nie padało nam, jak tam pada, to te namioty wiadomo też się robią zimne. Także no wszystko, wszystko w tym roku troszkę inaczej się poukładało, była to jakaś nowość dla nas. No i ostatnie co tak naprawdę, no to szkaplerz lednicki, całe zawierzenie Maryi, ikona lednicka, która jest piękna, która nam towarzyszyła całe spotkanie, więc w sumie dużo z tego spotkania mi zostanie.
<laughs> Organizacja stanęła na, na poziomie i udało się wszystko, wszystkiego dopiąć. A powiedz mi, czy większym, yy, czy większym wyzwaniem jest organizacja takiej Lednicy z domu, czy właśnie takiej normalnej Lednicy, na którą przyjeżdża prawie sto tysięcy osób? Bo z jednej strony mam właśnie w oczach to, że trzeba zorganizować jakąś tam relację, która dojdzie do, do tych wszystkich ludzi do domu, no ale z drugiej strony też nie, nie, nie ma potrzeby obsługi tych wszystkich ludzi, nie, nie muszą tam żadne służby ratunkowe działać, nikt nie mdleje na, na polach.
No dokładnie, szpitala nie mieliśmy, służby medyczne były tam wiadomo w mniejszym składzie, bo nas troszkę tam było, więc nas pilnowały w razie co nam by pomagały. Natomiast ym, wyzwanie było, myślę, troszkę mniejsze, ym, choć teraz się zastanawiam, czy tak naprawdę nieporównywalne, bo to była dla nas duża nowość, plus ten internet, plus musieliśmy się tam upewnić i przetestować, żeby nic nie zrywało. No tak naprawdę można powiedzieć, że udało się to zrobić szybciej na pewno niż dużą Lednicę, bo jeśli mówimy o takiej Lednicy, gdzie jest tyle pielgrzymów do obsłużenia, no to musimy pewne rzeczy rezerwować wcześniej, załatwiać różne różne pozwolenia. Tutaj mogliśmy to wszystko przygotować szybciej. To było duże ułatwienie, a z drugiej strony nowe wyzwanie. Także ostatecznie myślę, że tutaj poziom trudności, jeśli tak mogę to określić, się wyrównywał. Natomiast myślę, że dla nas, dla Lednicy jako wspólnoty, gdzie mamy, myślę, piękną wspólnotę, że wszyscy się też znamy od często wielu lat, po prostu jak rodzina, nie było to wyzwaniem. Czasem mówimy nawet, że nie ma rzeczy niemożliwych i w tym roku, myślę, to udowodniliśmy.
Ojcowie Wojciechowie, którzy są od-, odpowiedzialni za, za organizację, czyli ojciec Wojciech Prus i ojciec Wojciech Surówka, a także wy, wspólnota lednicka, stanęliście na, na wysokości dzia-, na wysokości zadania <laughs> w tym roku.
No właśnie, dobrze powiedziałeś, ojcowie Wojciechowie, bo o ile Wojciech Prus jest już duszpasterzem naszym dobrych kilka lat, tak ojciec Surówka po raz pierwszy prowadził Lednicę jako ojciec, jako duszpasterz. Pięknie było go obserwować gdzieś tam, jak, jak przemawiał, jak, jak witał się z ludźmi, też entuzjazm, który podczas całej realizacji gdzieś tam od niego bił. bił. Bardzo fajnie się obserwowało ojców w akcji i zawsze lubię ten moment na Lednicy. Szkoda, że ojciec Surówka gdzieś tam nie doświadczył tych pełnych pól i przemawiania z ryby, ale myślę, że na pewno za...
Ale jeszcze, jeszcze będzie ten czas.
Dokładnie.
<laughs> Jeszcze będzie. Dziękuję, Łukasz, za to, że, że byłeś tutaj u nas. Łukasz, jesteś już po raz drugi w naszej audycji. Wcześniej w zeszłym roku też, ale to z Frankiem wtedy rozmawiałeś.
To prawda, no.
Cieszę się, cieszę się, że wracasz <laughs> tutaj. Lednica z domu, między nami mówiąc z domu, ale to się zmienia, bo już od przyszłego tygodnia wydaje mi się, nie wiem, czy Franek będzie chciał realizować audycję w domu czy, czy w radiu. Na pewno w przyszłym tygodniu już nie będzie różańca z, z biskupem Gądeckim, na który zapraszamy po naszej audycji. Ja jeszcze chciałbym, a właściwie chcielibyśmy razem z Łukaszem zaprosić jeszcze do wysłuchania piosenki tegorocznej z Lednicy, czyli piosenki pod tytułem Oddaję siebie, piosenki siewców Lednicy. Także my się już żegnamy. Cześć, cześć Łukasz.
Dzięki za rozmowę.
Jeszcze raz dziękuję.
I chciałem jeszcze tylko na koniec powiedzieć, że jeśli ktoś jeszcze nas nie oglądał, nie widział, to zapraszam na nasze kanały społecznościowe telednickie, bo jest transmisja, są piękne zdjęcia, różne porównania pełnych pól pustych, także możecie zobaczyć namacalnie, jak to wyglądało. Dziękuję za rozmowę i mam nadzieję do usłyszenia jeszcze w Radiu Emaus.
<laughs> Dziękuję. Do usłyszenia.
Twoje jest. Między nami mówiąc.